Mam takie podejrzenia, że filmy z geocache Wam się spodobały, ponieważ no jak na moje standardy kanałowe całkiem sporo wyświetleń było. Mam dzisiaj zrobioną pewną listę geocache, których chciałbym znaleźć. Jest to z serii Kubusia Puchatka. Często geocache składają się z kilku. Tutaj mamy serię chyba 12 skrytek Kubuś i Przyjaciele. Wywalone kompletnie, jak się nazywa ta skrytka. Chodzi głównie o znalezienie tej skrytki. Każda skrytka ma opis. I chociażby w tych skrytkach traktowanych o Kubusiu Puchatku są jakieś cytaty i opisy bohaterów. Co mnie zaciekawiło, to jednak jeżeli ktoś planuje podjąć całą serię, polecam spisywać pewną rzecz z logbooka. I to mnie ciekawi. Prawdopodobnie będzie to jakieś hasło czy zdanie, albo może nawet koordynaty do kolejnej skrytki. To już w ogóle byłby hit. Tak więc spróbujemy sobie skompletować całość. W innych materiałach myślę, że będę robić inne serie, w sensie inne serie skrytek. Fajnie byłoby je jakoś kompletować. Jest pochmurno, zimno jak cholera, więc wypadałoby się już stąd ruszyć. Lecimy na pierwszą skrytkę. Pierwsza skrytka jest 800 metrów stąd. Odpalam rower. Jestem już bardzo blisko, 50 metrów odtąd, tylko że jestem oczywiście na złej ścieżce. Jestem na rowerowej, po której chodzą ludzie, a ja powinienem chodzić tam, gdzie chodzą ludzie, a jestem rowerem. Dobra, no to co, no to znowu przełaj, nie? O, ale idealnie się zbliżamy. Czy to będzie to? Tutaj. Okej, to jest bardzo miękka gleba. Ja się tu zaraz zakopię, ale spróbuję tu wleźć. O, o! Nie, nie wiem co o, ale o. To jest taka górka. Przez duże R. Wygląda jak coś, gdzie bym ukrył geocache'a. Ewentualnie też tutaj. No jak na razie to jest sam śmietnik tak naprawdę. O, tam stoi moja bryka. Zobaczmy, czy jesteśmy w ogóle w tym miejscu. No teoretycznie nie. No tu jest jeszcze gorzej. Tu już była popijawa u Krzysia. Robaszki. A ja z nich jestem największym karaluchem. Nie mam pojęcia bez kitu. Jest tutaj tak miękko. Ja pierdzielę. Meinen Buten. Tam nikt by rozsądny łapy nie włożył. Tu jest wydrążona jakaś dziura przez bobry. Latarki nie wziąłem, też się czasem przydaje w takich sytuacjach. Nie no, ja ten rower sobie przestawię. Będę na pewno spać lepiej. Kurwa, Kurde. Dobra, zbliżmy się jak najbliżej według... Rower mi się przewrócił. Leży. Zbliżmy się jak najbliżej do tego, co pokazuje mi lokalizacja. Ja temu nie ufam, to już wielokrotnie mnie tak zawiodło. Ale dobrze, no dobrze. No dobrze. To jest taka dziura. Coś widzicie? Ty, jest tam coś. Ty, bez kitu. Dobra, robię to, wkładam tam łapę. Coś tam się świeciło. No dobrze. Ach. To puszka. Pytanie tylko, czy to śmieć, czy geocache. Kochani, mamy porządnego geocache'a. Udało się. Mamy na samym początku jakąś karteczkę, jakieś motywacyjne gówno. Ojej, to wszystko jest przemoknięte znowu, ale nie aż tak jak poprzednie. Mamy, ojeju, przepleśniałe ci to wszystko jest. Jedna kartka jest na tyle sucha, bo ktoś niedawno znalazł, sam ją tutaj włożył. Ktoś tu się nawet chyba zareklamował. Jakiś DJ. Ja się wpiszę tę najmniej przemokniętą karteczkę. Gdzieś mam długopis, mam długopis. Na następne wyprawy myślę, że będę brać jakieś woreczki strunowe. Mam ich sporo i mógłbym troszeczkę podratować niektóre skrytki. Myślę, że to byś było całkiem przyjemne. Który dzisiaj jest? Kochani, który dzisiaj jest? Udało się. Kolejna skrytka znajduje się 160 metrów stąd. Kubuś i Przyjaciele, skrytka numer 6 z, nie wiem, 12 czy nawet więcej. Ta traktuje o tym frajerze. O, tym razem nie przy ulicy, to się cieszę. Nienawidzę, jak się na mnie patrzą. Jesteśmy już prawie, że przy geocache'u. Patrzcie to. Łamiemy zasady. Boże. Dobra, ale jesteśmy w tym miejscu, gdzie znajduje się kolejna skrytka, skrytka 6, Kubuś i Przyjaciele, poświęcona temu frajerowi, tygryskowi. Moim zdaniem to on zrobił maleństwo. Chyba trudne to nie będzie, bo jedyna rzecz, w której można byłoby coś ukryć, to to w tym miejscu się tylko znajduje, więc duży obszar to to nie jest.
Wdrapmy się tutaj. Jak już, to może gdzieś w krzakach. Czasem na gałęziach. Trytką, trytytką, trytytunią są gdzieś przypięte. Rzeczą, której nie zrobiłem, było sprawdzenie, czy ona w ogóle jeszcze istnieje. Aktywność jest znaleziona, ale totalnie przemoczona. Znowu. Wszystkie są przemoknięte. Jak widać, geocache nie przetrwały zimy. Jezu, tam piesek idzie. Czasem w poręczach, jak jest gdzieś ostro zakończone, że można coś do środka włożyć, to tam jest to. Tutaj wszystko jest zamurowane oprócz tego elementu. Bardzo wszystko widać. Coś zauważyłem. <laughs> Czy to jest to? No i to jest to, kochani. Cudownie. Ojeju, ale miło. Sprawdźmy, co tutaj się znajduje. Przyznam, że na sznurku jeszcze geocache'a nie miałem. Widzę, że tutaj był ten sam DJ co wcześniej, bo jest ta sama wizytówa. Ktoś zostawił nawet gifta w postaci małego pieniążka do wózków. Zasada jest taka, że można to brać, ale też trzeba coś zostawić. Woreczek strunowy, który jest oczywiście otwarty, a w środku wszystko przemoknięte. A on w ogóle jest rozerwany, tak więc myślę, że dobrym pomysłem będzie jeżdżenie z własnymi... No, tam jest mnóstwo wody, nie? Nie jestem w stanie nawet tutaj chyba nic wypisać. Gdybym tylko miał przy sobie pewną rzecz, maść na ukąszenia, jak kartka papieru za 14 zł. Dobra. Jest paragon, wpisujemy się. Wiem, że tak naprawdę to jest tylko taki pic na wodę, bo ten paragon zaraz zmięknie i to wszystko jest do wyrzucenia, ale róbmy to, co do nas należy. Który znowu jest dzisiaj? Coś się zmieniło w dacie? Nie, nic się nie zmieniło. Po tych dwóch geokeszach na ten moment jestem w stanie powiedzieć, że są na pewno pomysłowe. Ciekawsze niż inne skrytki, bo mamy jakieś metalowe rzeczy, mamy tutaj na sznureczku coś. Jest dobrze. Jest dobrze, kochani. Info poszło na Instagrama, więc zapraszam, jeżeli was tam jeszcze nie ma. Ogólnie zapraszam do obserwacji i do zostawienia taktycznego komentarza, na przykład budyń. Wtedy będę wiedział, że obejrzeliście do tego momentu. Ostatnia skrytka w tym odcinku, ale nie ostatnia z listy puchatkowej. Ty, gdzieś w ogóle w piździe, co ja tam nie chcę jechać. Jest na tej trasie. Wystarczy się chwilkę przejechać i lecimy po kolejną. Gdzieś tutaj powinny być geocache, oprócz gigantycznej ilości much, komarów, czy co to jest. Mój Boże, nienawidzę terenów przywodnych i leśnych.
Dotarliśmy na miejsce docelowe. Tutaj w tych krzakach Krzyś wciąga mefedron. I tym razem spróbujemy się pokierować idealnie tam, gdzie pokazuje mi telefon. O Jezusicku. Tam są jakieś baraki. Ja już żałuję, że tu wlazłem. No ale jestem na miejscu. Marzy mi się spotkać kiedyś z innymi geokeszystami, jak będę na geokeszach. I ja wtedy powiem cześć, a oni, o, siema, wypierdalaj od naszej skrytki, byliśmy tu pierwsi, a ja powiem, o, jak już znaleźliście, to mogę się wpisać. To jest much. I ślimaków! Ile tu jest ślimaków? Stąd widzę tylko jakąś taką torebkę tam. Wygląda jak woreczek strunowy. Normalnie bym do tego nie podchodził, ale patrząc po tym, że te kesze często są jakieś takie rozjebane, to ja tu wlezę. I to wygląda jak cache. Tak, to jest geocache. Po prostu tak sobie tutaj leży, wbity na haka. Niesamowite. Trochę to takie ignoranckie. Przemoczone oczywiście w środku. No, jak ma działać woreczek strunowy, kiedy go przedziurawimy? No, jakoś tak średnio. No i jest logbook. W opłakanym stanie, jednak w nie najgorszym. Widziałem gorsze, to na pewno. Więc wpiszemy się. Brzydko, bo brzydko, ale podpisane. Ja go chowam. Przy okazji kontroluję, czy nikt mi roweru nie kradnie. Spróbuję to zapakować jakoś szczelnie. Chowanie geocache'a. Tam jest ulica, ja jestem tutaj. Trzeba się przedrzeć przez to. Ała, ała. O Jezu, o Jezu, o Boże, o Boże, o kurwa. Słuchajcie, znaleźliśmy 3 geocache, to o 2 więcej niż w poprzednim filmiku, więc ja jestem usatysfakcjonowany. Dajcie znać, co byście chcieli poprawić w tych materiałach, czy chcielibyście coś zobaczyć i ogólne wrażenia, ponieważ te wrażenia mogą rozwinąć te filmy. Widzimy się w kolejnych geocachach. To jest śmietnik. Fajny. To jest kawał dobrego śmietnika.